Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Zaczynamy, ale lepiej najpierw zostaw lajka. Ja jutro wstanę wcześniej, zrobię sobie śniadanie, fryzurę, ładny makijaż i fajnie się ubiorę, ja rano. Ludzie odpowiedzialni za twoje szczęście, ty, pozostali. Nadal chcesz gdzieś dziś wyjść, ja? Tak wyglądam, przeglądając internet rano. Dzienna zmiana idzie do pracy, nocna zmiana wraca do domu. Ja słuchając głosówki koleżanki, która tłumaczy mi jakąś dramę. Kiedy wstaję rano i już jestem zmęczona. Tak wyglądam, czekając na to, aż przestaniesz dzwonić, żebym mogła w spokoju dalej oglądać TikToki. Czasami możesz czuć, że nikt na ciebie nie czeka, ale jesteś w błędzie, wiesz, kto zawsze na ciebie będzie czekać. Pranie, pranie zawsze będzie czekać. Moim planem emerytalnym jest pójście do pierdła w Danii. Nie zdawałam sobie sprawy, jaka jestem irytująca, dopóki nie stworzyłam małej wersji siebie. Ludzie narzekają, że w ciągu ostatnich 5 lat nie było prawdziwej zimy, zima przychodzi, ludzie. Kiedy jako jedyny wśród swoich rówieśników nie śledzę trendów z TikToka. Ja do siebie, musisz przestać kupować dziecinne rzeczy, masz 35 lat, też ja. Szansa, że słoń wypije ci barszcz, jest nikła, ale nigdy nie zerowa. Kiedy on nie pozwolił zagrzać ci lodowatych dłoni na swoim ciepłym ciałku i teraz zastanawiasz się, jaki sens ma ten związek. Kiedy po 10 minutach nerwowego krzątania się po mieszkaniu, on przychodzi do ciebie zrezygnowany i zadaje to ważne pytanie: widziałaś może moje czarne spodnie? Mały ja pędzący z powrotem do domu, bo zapomniałem wziąć do szkoły worka z obuwiem na zmianę. Świat, gdyby każda żabka miała ubikację dla klientów. Chyba myślą, że są AirPodsami. Kiedy wchodzisz do restauracji 5 minut przed zamknięciem i w zamówionej potrawie widzisz jakąś dziwną wydzielinę, oj, coś tu nie gra. Kiedy wracasz do domu cała zmarznięta. Ileż to razy w myślach osiągałem wszystko. Synu, kiedyś to wszystko będzie twoje. Relaksuj się każdego dnia. Nirvana, potrzebujemy okładki do naszego nowego albumu Losowe Dziecko.
Kiedy skończyłaś już brać prysznic, ale nie chcesz wychodzić z kabiny, bo na zewnątrz jest zimno. Sorry, nie mogę wyjść i się spotkać, muszę posiedzieć w domu i popatrzeć w ścianę. Może wyjdziemy gdzieś dziś wieczorem? Za zimno na takie wybryki. Oj, chyba za bardzo się lepi. Kiedy wracasz zmarznięty do domu. Kiedy musisz schować opony, ale nie masz piwnicy. Godne życie, młodzi Polacy. Ceny nieruchomości. O nie, spóźnię się do szkoły, zaraz przecież dawno skończyłem szkołę, szef, gdzie ty kuwa jesteś? Jak obieram ziemniaki, przed, po. Nic tak nie rozgrzewa w chłodne dni jak zupa wylana na siebie w drodze do stołu. Na zdjęciu widzimy silną i niezależną kobietę, która bez pomocy samca postanowiła wymienić sobie wycieraczki. Kiedy jesteś chory, masz kaca, źle się czujesz albo przemarzłeś, rosołek. Jeśli chcesz kwiaty 14 lutego, to zasadź je już dzisiaj. Jestem tak stary. Lokuj wszystkie swoje oszczędności w alkoholu, tam są najbardziej oprocentowane. Nie palę i nie piję, frajer, nie palę i nie piję, wow, podziwiam to. Dziesięciolatki tworzą TikToki. Ja gdy miałem 10 lat. Kiedy każdego ranka żałujesz, że kupiłeś tanią zasłonę prysznicową. Zestaw ostatniej szansy, żeby jutro nie być w pracy. Blokowanie ludzi 30 lat temu. Pani Czesia z Mięsnego po 30 latach mówienia będę winna grosika. Ale jak on mógł rzucić mi piłkę i nadal mieć ją w dłoni? Kiedy rozkminiasz z ziomkiem, gdzie wylądować w Fortnite. Kiedy razem z ziomkiem zaczniecie śmieszkować na lekcjach, ale pani ciągle na was patrzy. Kiedy zepsujesz coś i naprawisz to na tyle, żeby następna osoba, która tego użyje, myślała, że to zniszczyła. Ja o 1:00 w nocy, dobra, ja lecę spać, do jutra, znajomi, chciałeś powiedzieć do dzisiaj, hi hi hi, ja. Sprzedam jelenia, czasami szczeka, rzadko, ale to dlatego, że zna dwa języki. Ja mam wszystkie przybory na plastykę, kolega, nasze przybory. Kiedy słyszałeś w telewizji, że Red Bull doda ci skrzydeł, a tobie jedynie CO dodaje to cyferki na urządzeniu do mierzenia ciśnienia, prawie mnie rozerwało hihi. Siedmioletni ja kiedy napiłem się soku wiśniowego z kieliszka do wina.
Nikt, budowlaniec o 6:30 w Żabce, manki. Welcome to Poland. Drogie burgerownie, starter pack. Gdzieś w równoległym wszechświecie. Gdy ex pojawia się w twoich wspomnieniach na Facebooku. Dzień dobry, przepraszam, czy mogę? Nie. Jeżeli nie możesz wziąć wolnego, bo w pracy wszystko się zawali, to problem twojego szefa, nie twój. Zima w Polsce, dziś na drogach ślisko, a miejscami występuje szklanka. Kotku, silnik nie chce zapalić, możesz przyjechać? A co ja ci pomogę? Mówiłem, znajdź sobie faceta. Godzina 7, godzina 13, godzina 19, pierwsza w nocy. Ludzie podjeżdżający pod same światła na skrzyżowaniu. Ja, gotowa do wyjścia w te mrozy. Na mrozie ptasi śpiew można zobaczyć. Ja w te mrozy. Tak, ale... Typowe garaże z przodu, z boku, z tyłu. Idziesz do Biedronki? Niebezpiecznie iść samemu, weź tę lupę i kalkulator. Kurier ukrył moją paczkę w ten sposób. Anetka z HR, która odrzuciła idealnego kandydata na stanowisko, bo odmówił odpowiedzi na pytanie, jakim chciałby być drzewem. Koty, które lubią oglądać filmy z Godzillą. Zachciało się monsterków, to patrzcie teraz. Kiedy rano masz chłodno w pokoju i walczysz ze sobą, żeby wstać. Dla tych, którym za zimno. Jest za zimno, aby być ładną. Kiedy nie byłeś u dentysty przez 2 lata, przychodzisz wymienić plombę, a on każe ci wymienić całą gębę. Kiedy ona powiedziała, że lubi wysokich. Kiedy usłyszysz coś, co choćby odrobinę przypomina dźwięk twojego budzika. Kiedy chcesz sobie pospać, ale masz psa. Gdybyście nie wiedzieli, jak wyglądają zęby foki. Pogoda. Ja w wieku 13 lat, twe mamo, nie będę nosić tego durnego swetra, ja w wieku 25 lat, dzisiaj jest mróz. Pora założyć sweterek. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.